No dobra. Co jestem ciekaw, czy te czasy naprawdę mi się poprawią. Czy to, że się bawiłem i jechałem na luzie, powoduje, że jechałem szybciej niż teraz, co się napnę i będę próbował udowodnić, że pojadę na czas.
Na osiemnastym kółku udało mi się złamać barierę minuty i piętnastu sekund. Patryk kręci ciągle podobne czasy, ale się nie poprawia. Na trzecie miejsce ze świetnym wynikiem wskoczył Łukasz.
Łukasz, brakuje ci pół sekundy do Patryka.
No to robimy to.
Już widzę, że jak się napinam i to jest w ogóle niesamowite, bo to jest bardzo psychologiczna gra tak naprawdę. Jak się zaczynasz napinać, zaczynasz walczyć o czas i, i widzisz, że zaczynasz popełniać tak naprawdę coraz więcej błędów.
I tu bardzo spokojnie, bardzo spokojnie, bardzo spokojnie.
No i proszę, zawsze da się wycisnąć dodatkowe setne sekundy. W sumie poprawiłem się o prawie trzy sekundy w porównaniu z czasem z pierwszej sesji. Natomiast Łukasz jest już tylko o dwie dziesiąte sekundy gorszy od Patryka. Szok.
To jest fajne, wiecie, to poprawianie swoich umiejętności, ta możliwość, jaką daje wam po prostu nauka.
Nie ukrywam, że czuję dumę i z siebie, i z Jaguara, niezależnie od ostatecznych wyników.
Bąku, wysforowałeś się na trzecie miejsce, objechałeś wszystkich kursantów.
Brawo!
Dziękuję wszystkim kursantów. Które miałem względem Panamery? Za Panamerą, tak?
Eee, za Panamerą trzeci jest.
Tak, jesteś za Panamerą.
Zawsze trzeba walczyć do końca. Okazało się, że należało odświeżyć wyniki, żeby poznać czas mojego ostatniego kółka.
Jest sześć, zobacz!
Nie sprawdziłeś!
Dobry jest zawodnik.
Drugie miejsce mam, numer sześć!
Wywalczył, wywalczył!
A jaka, a jaka...
Dobrze.
Emocje jak w Formule jeden.
jeden czternaście i siedem, jeden osiemnaście i dziewięć to ja.
O dwie dziesiąte sekundy.
I jeden dziewiętnaście i zero osiem Panamera.
Gratuluję, Bąku. Gratuluję.
Z czwartego na drugie się dźwignąć.
Podsumowując, muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się, że ten najnowszy S L, którego w ogóle już miało nie być na świecie, przecież przez parę lat nie było S L-a, będzie takim sportowym zjarem. Tymi poprzednimi S L-ami jeździli dziadkowie, babcie. To było takie Gran Turismo do toczenia się. Ten na maksa sportowy skurczybyk.